Witam Państwa. Dzisiaj chciałbym pokazać, jak do programu Wilcom DecoLite dodać czcionki, które możecie Państwo kupić od firmy EDS Andrzej Śniadek. Klikamy prawym przyciskiem myszy na ikonie programu. Robimy otwórz lokalizację pliku. Potem tu mamy do góry ścieżkę i z tego pliku bin cofamy się o jedną do DecoLite. Teraz szukamy font i tutaj mamy wszystkie fonty, które ma program. Otwieramy sobie ten plik, który Państwo dostaniecie od Andrzeja i zaznaczacie te czcioneczki, które chcecie dodać i przenosimy. Tutaj musimy zaznaczyć wykonać dla wszystkich elementów. Jeżeli to jest więcej niż jedna czcionka, musimy kontynuuj. Przenoszą nam się. Teraz to zamykamy. Odpalamy program. Teraz chwilkę tutaj potrwa, zanim się odpali. Link do strony z czcionkami podam w opisie programu. I program nam się odpalił. Weźmiemy nowy projekt. Wybierzemy jakiś napis testowy. Robimy. I teraz możemy sobie tutaj wybrać czcionkę, jaką będziemy to pisać. Te z zygzaczkiem to są czcionki już hafciarskie przygotowane i tutaj, jeżeli do Andrzeja, to będzie początek zawsze opisu EDS. I wtedy możemy sobie tutaj przełączać między tymi czcioneczkami i z nich korzystać. Są wykonane rewelacyjnie, więc bardzo polecam, bo znacznie to ułatwia projektowanie jakichś takich typowych napisów.